Witam na kanale Osiągalna Sylwetka, z tej strony Rafał Ron. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak utrzymać formę na wakacjach. Pytanie dotyczy każdego, kto tę formę osiągnął, więc zaczynamy. Otóż pierwsza, najważniejsza rzecz, żeby utrzymać formę na wakacjach, to przede wszystkim trzeba ją mieć. Oczywiście ja wierzę, że pracowaliśmy przez ten ostatni rok ciężko na tę sylwetkę i mamy już swoje efekty wypracowane, dlatego też nie chcemy ich zaprzepaścić podczas okresu wakacyjnego. I mówię tutaj o okresie wakacyjnym jako o wyjeździe wakacyjnym, jak ogólnie o tym okresie letnim, gdzie jest więcej słońca, więcej wypoczynku, więcej jest pokus związanych właśnie z tym, żeby sobie wypoczywać w sposób, który jednak nie sprzyja naszej sylwetce. Więc co możemy zrobić, żeby tę formę utrzymać, przytrzymać, żeby ją dobrze prezentować tam, gdzie jesteśmy podczas wakacji, ponieważ po to właśnie pracowaliśmy cały rok i po to robiliśmy redukcję, żeby teraz właśnie móc zaprezentować tę swoją osiągalną sylwetkę. To jest ten czas. I oczywiście tutaj przede wszystkim powiem o tym, jak powinno być, jak byłoby idealnie, ale też powiem o tym, jak zazwyczaj jest. I rzecz pierwsza, żeby utrzymać formę podczas wakacji, to tak naprawdę nie jest trudno. Wystarczy trzymać dalej założenia makro, oczywiście nie rygorystycznie, bo zakładam, że skończyliśmy okres redukcji tkanki tłuszczowej i wyszliśmy sobie z kaloriami wyżej, więc mamy trochę inne makro, więc wystarczy trzymać makro swoje takie wyższe, na wyższych kaloriach, trenować w miarę możliwości, regenerować się, nawadniać organizm i forma jest utrzymana. No bardzo proste założenia, czyli jakby żyjemy tak w tym cyklu treningowym, ale na tym letnim okresie takim, czyli mniejsze, mniej treningów może być, lżejsze treningi może, mogą być, treningi mogą być oparte o większą ilość powtórzeń, o takie pompowanie tylko na utrzymanie mięśni. Dieta, mogą być oczywiście tam te kwestie związane, czy pójdziesz na lody, czy pójdziesz sobie coś innego zjeść, to, to są takie rzeczy normalne, tak?
Do tego dochodzi nawodnienie, czyli pamiętamy o tej wodzie i wtedy przez ten okres wakacyjny nam się nic złego z sylwetką nie stanie. To to takie założenia, jeżeli przyjmiemy, jest okej. Ale jak wiemy, rzeczywistość często jest inna. A dlaczego? A otóż są takie przyczyny, które są związane, związane z hormonami, ale też przyczyny związane z psychiką. No bo zobaczmy, jeżeli ktoś kończy redukcję tkanki tłuszczowej i kończy ją w piątek, a w, na wakacje jedzie w poniedziałek, all inclusive, no to co się będzie działo? Jeżeli on pod koniec redukcji, ta osoba ma nisko hormony takie leptyna, grelina, tarczyca, wszystko jest nisko i on pojedzie na all inclusive, na wakacje, no to jest duże prawdopodobieństwo, że popłynie, że po prostu będzie jadł, a mózg nie otrzyma sygnału o, o stanie sytości, bo nisko jest leptyna, grelina, tarczyca, więc człowiek wtedy je i nie ma poczucia sytości. I czym więcej je, tym więcej może jeść. I to jest duże niebezpieczeństwo. Dlatego ja już wspominałem o tym, wychodząc, będąc na redukcji, trzeba z niej wyjść wcześniej przed wyjazdem, żeby wyjść sobie na te zero kaloryczne i troszkę na nim pobyć, żeby te hormony troszkę się podniosły i wtedy możemy sobie jechać. Jak najbardziej. Druga kwestia. Jeżeli my trzymaliśmy rygor podczas redukcji, żeby wyrzeźbić tę sylwetkę, to wyjeżdżamy na wakacje, zmieniamy otoczenie i nagle nam ten rygor jakby w nowym miejscu czujemy, że nas nie obowiązuje, bo już zrobiliśmy redukcję, no to teraz jesteśmy już y, wolni, luźni. No i właśnie y, jeżeli w głowie tak mamy, że nagle nie ma rygoru, y, bo ten rygor był, teraz go nie ma, jest luz i też jest duże prawdopodobieństwo, że no po prostu popłyniemy. Ale właśnie chciałbym nawiązać do tego, skąd to się bierze. Otóż ja powiem tak. Większość osób, większość osób jest w stanie zacisnąć zęby, spiąć się i zrobić tę formę, zrobić tę sylwetkę. Większość osób jest w stanie to zrobić. Ale chodzi o to, co jest potem. Bo potem nagle te tamy puszczają i człowiek no traci, dużo traci. Ale dlaczego tak jest? No bo jeżeli nie ma z tyłu głowy, w podświadomości, jako podstawa życiowa, takiego założenia, że ja przyjąłem sportowy styl życia, Nie chodzi o to, że musisz być sportowcem, tylko chodzi o założenie, że ja przyjąłem zdrowy styl życia, sportowy styl życia, że lubię pójść na siłownię, że lubię pobiegać, lubię aktywność fizyczną, pochodzić, spacery, tego jest full. I jeżeli ty przyjmujesz sobie takie założenie, że ja w swoim całym życiu mam ten sportowy styl taki, że jak mam do, do wyboru, załóżmy, coś zjeść zdrowszego, a coś śmieciowego, to zawsze wybiorę tę rzecz zdrowszą. Albo jeżeli mam do wyboru albo leżeć, powiedzmy, brzuchem do góry tak jałowo, a mogę pójść na spacer, coś pozwiedzać, coś aktywnie zrobić, to wybiorę tą drugą możliwość. To jest właśnie, to wynika z założeń takiego sportowego podejścia do życia. I jeżeli ty masz to, jakby, jakby to jest twoja podstawa w podświadomości, to przede wszystkim zrobisz redukcję, nie zaciskając zębów. A wyjdziesz z redukcji, to też nie będziesz czuł, że jesteś jakiś wyluzowany, w sensie, że nagle, nie wiem, miecz z nad twojej głowy zniknął. Tylko chodzi o to, bo to jest jak syndrom alkoholika. Wiecie, jak jest alkoholik, to są takie wszywane tabletki, że alkoholikowi się wszywa taką tabletkę, się nazywa Esperal i jeżeli on ma w sobie tę tabletkę, to jak wypije alkohol, to skutki uboczne mogą być tak niebezpieczne, że nawet niebezpieczne dla życia. I te wtedy alkoholik, ten potencjalny, zaciska zęby i przez ten okres, kiedy ta tabletka się nie wchłonie, co, co trwa, nie wiem, może pół roku czasami, to on zaciśnie zęby i on się nie napije alkoholu. Ale on już czeka, kiedy będzie mógł, rozumiecie? Bo nie zmienił swoich nawyków w tym czasie. I tak samo tutaj, jeżeli ty spinasz się mocno, żeby zrobić tę formę, a potem tylko czekasz, kiedy to, kiedy będziesz mógł się najeść, kiedy to odpuści, kiedy nie będę musiał trzymać diety, no to właśnie to jest problem, bo potem jest nagle takie odbicie sprężyny, naciągasz sprężynę i ona się odbija i w drugą stronę leci. A jak temu zapobiec? Zapobiec? No właśnie, przyjąć sportowy, sportowy styl życia. Takie założenie. I po prostu wtedy nawet jak jest ciężko na redukcji, to ty nie czujesz tego rygoru. A jak wychodzisz z redukcji, no to też nie czujesz, że możesz jakby, nie wiem, niszczyć swoją sylwetkę zbudowaną. I mi się wydaje, że to jest najważniejsze właśnie, te aspekty psychologiczne są najważniejsze podczas okresu wakacyjnego, żeby utrzymać swoją sylwetkę podczas wakacji. No bo właśnie chodzi o to, że my wyjeżdżając na te wakacje, tak naprawdę teoretycznie możemy, jesteśmy wolni, że możemy sobie planować dzień tak, jak chcemy. Ale właśnie jeżeli mamy ten w głowie zapisany sportowy styl życia, no to pojedziesz na wakacje, no to rano możesz zrobić cardio i to nie będziesz czuł, a muszę cardio zrobić. Nie, po prostu sam se wyjdziesz pobiegać, bo się lepiej po tym czujesz. Możesz pójść pozwiedzać, a nie leżeć w hotelu, bo, bo jakby Pochodzić, pozwiedzać, to jest ta aktywność. I kolejna sprawa. Podczas wakacji jedzenie, stół nie jest najważniejsze. Podczas wakacji alkohol nie jest najważniejszy, bo po co są wakacje? Wakacje są po to, żeby dobrze przeżyć tę chwilę wakacji i przeżyć ją w relacji do drugiej osoby, bo przeważnie jedziemy na wakacje z kimś. I jedziemy też po to, żeby te relacje się przybliżyły. Więc relacje to są na pierwszym miejscu podczas wakacji, a po drugie przeżycie tej chwili, kiedy jesteś w innym miejscu, otwarcie się na świat, pozwiedzanie, pochodzenie, to jest, na, to jest też na pierwszym miejscu z takich ważnych rzeczy. A co ty będziesz jadł, w sensie stół czy alkohol, to tobie tego nikt nie ukradnie. Bo ja mam wrażenie, że niektórzy jadą właśnie na wakacje, żeby się tylko napić. No ale po takich wakacjach to musisz dalej odpoczywać. No to wiecie. Natomiast my tutaj chyba musimy troszkę mieć wyższe standardy na osiągalnej sylwetce. Wyższe standardy po prostu. W związku z czym ja widzę jakby takim kluczem do tego, żeby utrzymywać swoją sylwetkę podczas wakacji, ale nie tylko podczas wakacji, ogólnie po, w życiu, to właśnie przyjęcie sportowego stylu życia. Nie jako sportowiec, jeżeli nie jesteś sportowcem na pełen etat, ale jako taki y, aktywny styl życia. To naprawdę bardzo pomaga, bo wtedy nie czujesz tych trudów. Kiedy, kiedy masz y, czasami y, ciężko ci wyjść na trening, albo kiedy musisz zrobić cardio, albo kiedy masz niską kalorię, to tego nie czujesz, że jakby to cię, mu, to cię gnębi, <laughs> to cię gnębi, dieta mnie, trener mnie gnębi, dieta mnie gnębi. No to nie czujesz tego, po prostu to jest twój wybór. Wybrałem sportowy styl życia i za tym wyboru, z wyborem idą konkretne konsekwencje. I właśnie to chciałem dzisiaj przekazać, że jak najbardziej, ja rozumiem, są kwestie hormonalne podczas redukcji, kiedy wychodzisz z redukcji i jedziesz na wakacje. Są kwestie związane z tym, że chcesz odpocząć, chcesz się wyluzować, chcesz te wakacje, w te wakacje zapomnieć o swoim poprzednim życiu, o, o tym, kiedy pracujesz w ciągu roku. Ja to rozumiem. Ja rozumiem, że niektórzy chcą i alkoholu się napić, i, i coś tam zjeść innego. Jak najbardziej, tylko sobie, żeby ustawić priorytety, że ja jadę na wakacje i po to budowałem sylwetkę, żeby przede wszystkim sylwetkę, sylwetki tej nie przejeść, nie stracić. Po drugie, żeby zbliżyć się w relacjach na tych wakacjach. Po trzecie, żeby zwiedzać, żeby aktywnie otworzyć się na świat. A w dalszej kolejności, to jeżeli mam wybór na tym all inclusive, na tym stole szwedzkim, no to wybiorę zdrowszy produkt niż ten śmieciowy.
To zamiast leżeć w hotelu, tracić czas, ja sobie pójdę pospacerować, pójdę pochodzić, coś zobaczę, coś zwiedzę, z kimś porozmawiam. O to chodzi. Więc mając takie założenie w głowie, jest o wiele łatwiej. I naprawdę podczas wakacji nie trzeba sobie kombinować, że tutaj wziąć kreatynę czy wziąć beta-alaninę. To też nie o to chodzi. Chodzi o to właśnie, żeby przez ten czas wakacji wybrać i postępować zgodnie z tym swoim założeniem, że tak, ja wybrałem sportowy styl życia. Napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie. Jestem bardzo ciekawy. Może ktoś już z was był na wakacjach i wrócił i czy utrzymał tę sylwetkę. To jest bardzo ciekawy temat. Ja jeszcze robię formę z Maciejem. Działamy. Myślę, że ta forma w sierpniu będzie już gotowa, więc co nieco wam zaprezentuję. Turbo Cardio jest włączone. Działam, więc tyle z mojej strony. Zapraszam na moje media społecznościowe Rafał Ron. Zapraszam na stronę Osiągalna Sylwetka. Niech moc będzie z wami!